O, jestem! Ciekawostka taka odnośnie Watchmenów. Yy, macie niedawno wyszła reedycja w Stanach yy, komiksu Watchmenów w wersji z okładką holograficzną trzy D. Chyba to było dwa lata temu, co wydali nam to. Co mieliście Rorschacha w wersji trzy D na nim. Ogólnie wydanie było bardzo fajne, żałuję wtedy na maksa, że nie pojechałem sobie. Komiks z Dead Horse zbierają Alien i Star Warsy. Yy, wiesz co, ja z Dark Horse, czekaj, co tam miałem? Coś miałem też tam, kupowałem z tego sobie, ale nie pamiętam co, co dokładnie. Z, z... Czekaj, to nie był Dark Horse. To, co wydawało... A, p, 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 czekaj, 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 to było... Gildeon Fall. To było, było, było wydane Gildeon Fall. Imagine Comics. Ja bardziej od Imagine wolałem ten, te ich wydania, bo Imagine wbrew pozorom wydało całą masę bardzo fajnych komiksów na swoim portfelu. Polecam. To akurat było. Ale chciałbym teraz, nie mogę ich nabyć. Myślę, że pierwszego września nagle ceny wystrzelą, czy będzie stopniowe. Wiesz co, magazyny będą się wyprzedawać, ale widząc już w tym momencie po cenach tak lekko rynek szaleje i może być ogromny problem z dostępem do po niektóre rzeczy. Ja na twoim miejscu bym to, co mógł, już kupował teraz, bo te ceny, które tam na cennik wrzuciłem, jest duże prawdopodobieństwo, że od pierwszego września się pojawią już na rynku, dziewięćdziesiąt procent z nich wleci na rynek. Bo jak to się w Niemczech pojawi te ceny na eksy, to u nas też to wleci od razu, bo te same, te same zasady się u nas rządzą. Ten U C S zostały w maju będą. Więc jakby trójkowiec wyszedł meta, to bym się cieszył na maksa akurat. W tym wypadku jakby się pojawiło. I to wam powiem, że bym się cieszył na maksa, jakby to wyszło. Ale takie ciekawostek jeszcze chcecie odnośnie komiksów fajnych i kontynuacji ogólnie, bo mało osób wie, że Watchmeni mają kontynuację i tą kontynuacją to jest Doomsday Clock. To, Doomsday Clock. Yy, to jest yy, komiks. Komiks. To jest kontynuacja Watchmenów, który był wydany nam parę lat, parę lat temu, od roku dwa tysiące siedemnastego do dziewiętnastego było to wydawane. Bardzo ciekawie się to zapowiadało. Historia, która jest tam zrobiona, to jest po prostu majstersztyk po geniuszu, który tam akurat wymyśliła sobie osoba, która to zrobiła. Kolaboracja pomiędzy... Co by się stało, jakby... Yy, czekajcie, on się nazywał doktor Manhattan, przeniósł się do świata, gdzie jest Superman i cała reszta, i jakby się zakończyło takie starcie epickie pomiędzy nimi. To po prostu ryje beret na maksa, cała, cała historia, która tutaj jest robiona. Polecam sobie to przeczytać. Jak tam jest spotkanie z Jokerem, to też po prostu ryje na maksa beret, jak się komediant tak nagle pojawia z niczego.